Cześć, jak się macie? Z tej strony oczywiście Kasztan i dzisiaj wam pokażę reprezentacje, które wyrzucono z mistrzostw świata. Zostawcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Pierwszą tą reprezentacją jest Meksyk. Reprezentację Meksyku wyrzucono z mistrzostw świata za to, że sfałszowali dowody co najmniej czterem zawodnikom. Obniżono im wiek w dokumentach, dlatego żeby mogli wystąpić na kwalifikacjach Mistrzostw Świata do lat 20. Drużyna została wykluczona z wszystkich rozgrywek międzynarodowych na 2 lata. Przechodzimy dalej. Kolejnymi reprezentacjami, które przygotowałem, to Niemcy i Japonia. Mundial 1950 był pierwszym mundialem po II wojnie światowej. FIFA miała duży problem ze znalezieniem gospodarza na ten turniej, ale ostatecznie Brazylia zorganizowała ten turniej, ale na nim nie mogła wystąpić reprezentacja Japonii oraz Niemiec, ponieważ były okupowane. Idziemy dalej. Kolejną kadrą to reprezentacja Chile. 3 września w 1994 roku odbył się mecz Brazylia kontra Chile. Ten mecz decydował o tym, kto pojedzie na mundial. Brazylia wygrywała 1-0 i nagle z trybun została rzucona raca bramkarza Chile. Bramkarza zniesiono na noszach. Sędzia zakończył mecz po tym, co się wydarzyło. Jeden z fotografów wykonał zdjęcia, na których widać, że raca nie trafiła golkipera. Bramkarz przyznał się, że on trzymał w ręce żyletkę i się nią okaleczył, więc przyznano walkower Canarinhos. Reprezentację Chile wyrzucono z mistrzostw 1990-1994. Przechodzimy dalej. Kolejną reprezentacją to reprezentacja Jugosławii. W 1994 roku Jugosławia wygrała 7 z 8 meczów eliminacji Euro, ale na 10 dni przed turniejem ten zespół został wyrzucony z mistrzostw świata ze względu na wojnę w Bośni. Dodatkowo tej drużynie odebrano możliwość zakwalifikowania się na Mistrzostwa Świata.
Pod koniec 2021 roku odbyło się losowanie baraży eliminacji Mistrzostw Świata 2022 w Katarze. Reprezentacja Polski w półfinale baraży miała się mierzyć z Rosją. Jednak pod koniec lutego Rosja rozpoczęła inwazję na Ukrainę, przez co FIFA wykluczyła Rosję z eliminacji na Mistrzostwa Świata. No i to były te wszystkie prezentacje na dzisiaj, które Wam pokazałem. No i ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie. Miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć!